160 krokietów. Naszykuj ze mną farsz na 160 krokietów. Jutro będę podawać krokiety z kapustą i pieczarkami. I teraz słuchajcie, jak ja sobie to wyliczyłam. 10 kg kapusty kiszonej ugotowałam wcześniej. Pierwsze co, to posiekałam ją drobno, przełożyłam do garnka, zalałam wodą tak, żeby było przykryte. Do tego liść ziele angielskie gotowałam pod przykryciem do czasu, aż kapusta zmiękła. Następnie 56 cebul pokrojonych ręcznie w drobną kosteczkę. Nie kroimy maszynowo, ponieważ cebula jak jest ręcznie pokrojona, jednak jest lepsza. Tak samo tyczy się to pieczarki. Mamy 9 kg pokrojonej pieczarki. Zobaczcie, bardzo drobną kosteczkę. I teraz zaczynamy. Pierwsze co ja zrobię, to będziemy smażyć cebulę. Zesmażoną cebulę. Zrobiło jej się połowę mniej i na pewno nie jedno z Was pomyślało sobie, że po co mi tyle cebuli, że daję jej za dużo. Ale nie, zobaczcie, jest o połowę mniej. My się za pieczarki, czyli mam 9 kg pieczarek, wkładamy do cebuli. Słuchajcie, pieczarki mam zesmażone, mniej więcej już tak to wygląda. O, z cebulą. Na tym etapie możecie już sobie doprawić solą i pieprzem. Ja lubię takie bardziej pikantniejsze. I teraz kapustę moją obgotowaną będę odciskała z wody, ale nie tak mocno i przekładała do naszego farszu, do naszych pieczarek z cebulą. Biorę sobie troszeczkę kapustki, odciskam wodę, bo i tak to wszystko jeszcze będzie się razem dusiło. I to jeszcze będziemy na malutkim ogniu sobie dosyć spory czas dusić. Ja jeszcze w tym czasie zacznę nagrywać dla Was naleśniki, czyli znaczy przepis na naleśniki. Więc jak jesteś ciekawy, jakie będą proporcje na 160 naleśników, za niedługo będzie następny film obok.
Także zapraszam Cię. A teraz co? Ja przekładam tą całą kapustę. Dobrze doprawię. Ty doprawiasz pod siebie. Ja tak jak mówię, ja lubię ciut pikantniejsze, ale wiadomo, że u nas będzie trochę ludzi jadło, więc nie doprawię tak jak ja lubię, a bardziej neutralnie. Także na razie to koniec i za niedługo wracam. Już tego coraz więcej, więc wyciągam większe dzieło. <laughs> Działo. Dzieło czy działo? Mniejsza o to. Ten przepis leci na żywo, więc wiadomo, większe działo <laughs> wyciągnęłam. Mam też czasami taki stres, jak kręcę, to mówię, weź się nie pomyl, weź się nie pomyl i masz, zawsze się gdzieś tam pomylę. Nieważne. Słuchajcie, teraz to wszystko sobie wymieszam dobrze i będę to sobie troszeczkę doprawiała. Ja ogólnie też lubię, jak jest troszeczkę kwaśniejszy smak. Jeżeli ty nie lubisz kwaśnego, no to wiadomo, no dopraw tam po swojemu, troszeczkę cukru daj, pieprzu. Co uważasz za stosowne. Ty, to twój smak, twoja kuchnia, więc doprawiaj sobie jak sobie życzysz. Dlatego ja teraz to wymieszam, biorę sobie na mniejszy ogień, na mniejszą moc i po prostu to wszystko będzie się tak jakby zasmażało, dusiło. I ja polecam, no nawet taki farsz robić 2 dni. Ja jutro jeszcze, jak przyjdę do pracy, to ja jeszcze go, ogólnie go zostawiam tutaj. Jutro go jeszcze rano fajnie sobie zagrzeję przed nakładaniem, żeby on jeszcze tak sobie fajnie ten smak podochodził. No i co? No i będę zawijała 160 krokietów, obsmażała i wysyłała do naszych odbiorców. Bo to jutro właśnie mam dla takiej grupy 80-osobowej zaplanowane właśnie te krokiety. Więc moi drodzy, a ogólnie, jakby ktoś się mnie pytał, w cateringu wigilijnym oczywiście my robimy z grzybami takie krokieciki i pierogi z kapustą i grzybami. Tak. Co tam jeszcze? No na razie chyba nic. Także jak masz ochotę, to sobie zrób między innymi podobnie jak ja. <laughs> Co mogę Ci jeszcze więcej powiedzieć? No mam nadzieję, że farsz będzie dobry. No, buziaczki.